Planujesz przekształcenie firmy? Zastanawiasz się, czy przekształcenie firmy jest dla Ciebie optymalne i opłacalne? Nie wiesz, jak to zrobić? Zachęcam do obejrzenia tego filmu, a dowiesz się, w jaki sposób przekształcamy firmę w naszej kancelarii.
Księgowość i podatki. Ułatwiamy prowadzenie biznesu.
Proces przekształcenia realizowany w naszej kancelarii możemy podzielić na trzy etapy. Etap numer 1 to jest etap wstępnej weryfikacji. Na początku sprawdzamy, czy się kwalifikujesz, czy Twoja firma jest na tyle duża, że proces przekształcenia przyniesie Ci odpowiednie korzyści. Etap numer 2 to jest etap planowania. Jeżeli już ustalimy, że nadajesz się do procesu przekształcenia, że jest to dla Ciebie sensowne, zastanawiamy się, w jaki sposób przekształcenie przeprowadzić. Jak dojść do tego, aby przekształcenie było dla Ciebie optymalne. Etap numer 3 to już jest etap realizacji właściwego przekształcenia. Bardzo często po tych trzech etapach pojawia się również etap czwarty, ale o tym powiem Wam na samym końcu tego odcinka. Zapraszam do pozostania do końca. Etap numer 1, czyli etap weryfikacji. Na początek spotykasz się z naszym doradcą podatkowym. Zachęcamy do spotkania stacjonarnego. Takie spotkanie stacjonarne możesz umówić w jednym z naszych oddziałów, to jest w Warszawie, w Poznaniu, w Garwolinie bądź w Lublinie. Istnieje co prawda opcja umówienia się również w formie zdalnej na rozmowę z doradcą podatkowym, jednak z naszego doświadczenia wynika, że spotkanie w formie stacjonarnej jest dla Ciebie zdecydowanie bardziej wartościowe. Na tym spotkaniu doradca podatkowy zweryfikuje Twoją sytuację finansową, pozna Twoje oczekiwania, dowie się więcej na temat Twojej firmy. Na spotkaniu doradca podatkowy zaproponuje Ci możliwe warianty rozwiązań, o ile uzna oczywiście, że przekształcenie jest już dla Ciebie. Jeżeli się okaże, że przekształcenie nie przyniesie Ci oczekiwanych korzyści, również Cię o tym poinformujemy. Od razu dostaniesz taką informację. Nie chcemy, abyś tracił swój czas i swoje pieniądze na realizację zamierzeń, które nie przyniosą oczekiwanych dla Ciebie efektów. Na pierwszym etapie zastanawialiśmy się, czy przekształcenie jest dla Ciebie opłacalne. A teraz przechodzimy do szczegółów. Etap numer 2 to jest etap zaplanowania dalszego przekształcenia. To bardzo ważny etap, gdyż dokładne zaplanowanie działań jest kluczowe dla sukcesu całego przedsięwzięcia. Sporządzamy dokument będący analizą Twojej obecnej sytuacji finansowej oraz zawierający rekomendacje naszych działań. Badamy Twoje wyniki finansowe, sprawdzamy Twoje umowy, Twoje zapisy w zakresie ewentualnych dotacji i w wyniku tego wydajemy rekomendacje, w jaki sposób naszym zdaniem przekształcenie powinno odbyć się w sposób jak najbardziej dla Ciebie optymalny. Nie musisz się obawiać, wszystkie te czynności będzie wykonywał doradca podatkowy, który jest zobowiązany do zachowania tajemnicy zawodowej. A więc wszystkie informacje, które zostaną nam przekazane, są objęte tajemnicą.
Na tym etapie powstanie również harmonogram dalszych prac, według którego będziemy realizowali dalszy proces przekształcenia. Etap numer 3 to jest etap realizacji przekształcenia. Gdy już wszystko dokładnie zaplanujemy w etapie numer 1 i w etapie numer 2, przystępujemy do właściwej realizacji procesu przekształcenia. Ten etap jest najdłuższy. Trwa on zwykle od 3 do 7 miesięcy. Długość tego etapu zależy od tego, jakie mamy tutaj możliwości wyboru. Czy musimy realizować pełne kodeksowe przekształcenie, czy też mamy jakieś szybsze opcje, na przykład przekształcenie uproszczone. Dużo zależy również od szybkości działania sądu rejestrowego, na co nie mamy za specjalnie wpływu, gdyż na działalność, na szybkość działania sądu nie mamy przełożenia. Tak więc czas realizacji od 3 do 7 miesięcy, w zależności od tego, jaka procedura, czy pełne przekształcenie, czy uproszczone, jak szybko działają sądy. Na zakończenie tego etapu otrzymujesz wpis do rejestru sądowego i od tego momentu zaczynasz działać jako nowy podmiot działalności gospodarczej. Etap czwarty, o którym wspomniałem na początku, nie jest już związany bezpośrednio z procesem przekształcenia, ale to jest etap stałej opieki księgowo-podatkowej Twojej firmy. Dla przykładu, bardzo często firmy po przekształceniu wybierają opodatkowanie swoich dochodów na zasadach podatku estońskiego. Wybór tego podatku jest dla przedsiębiorcy często korzystny, charakteryzuje się brakiem opodatkowania na poziomie spółki, jednak realizacja tego CIT-u wymaga stałego wsparcia doradcy podatkowego.
KPAN, KSIĘGOWOŚĆ I PODATKI. Ułatwiamy prowadzenie biznesu.